Imagine there's no heaven. It is if you try. No hell below us.
Zapraszam na koncert, który odbędzie się w Młodzieżowym Domu Kultury. Jest to koncert szczególny, gdyż charytatywny. Będziemy zbierać na tym koncercie pieniądze, które zostaną przeznaczone na pomoc walczącej Ukrainie. A koncert odbędzie się 25 marca o godzinie 17 w sali widowiskowej Młodzieżowego Domu Kultury.
Skąd zaczynacie? Z kulisy, tak? Dobrze.
Obecnie trwają przygotowania do tego koncertu. Będzie to naprawdę fantastyczny koncert, który będzie dawał nam dużo też takiej czułości w stosunku do tych ludzi cierpiących, który również będzie napawał nas taką nadzieją na lepsze jutro. A w koncercie tym wezmą udział dzieci, młodzież, nauczyciele oraz rodzice naszych wychowanków.
Chcą zamienić oddech w dym. Pomniki do szczęścia, lecz nie my. Dorosły dzieci kwiaty.
Warto w tym koncercie uczestniczyć również pod względem artystycznym, ale również tym pomocowym. Serdecznie zapraszam i jeszcze kilka wejściówek znajduje się w sekretariacie Młodzieżowego Domu Kultury, które możecie Państwo odebrać.